Fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 13. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Kiedy słyszymy słowa Jezusa o ciasnej bramie, to trochę się obawiamy, czy uda nam się jakoś wejść, przecisnąć przez te ciasne drzwi do nieba. Boimy się, że może być z tym spory problem. Albo że nie tylko brama będzie wąska, ale że będzie szybko zamknięta. Tymczasem ta brama, te drzwi są otwarte. Są jak serce Jezusa. Problem skorzystania z tego otwarcia, z tej miłosiernej miłości jest po naszej stronie. Trzeba robić wszystko, by wejść. Nie poddawać się, jak jest trudno. Wyciągać wnioski z naszych błędów, wad, z naszych porażek. Grzeszymy, ale potrzebujemy też pokory, żeby zastanowić się nad sobą, wrócić na właściwe tory. Potrzebujemy bardziej pokory niż mocnych łokci, niż jakiegoś pysznego patrzenia na świat i ludzi. Być z Jezusem jak On, okazywać miłosierdzie i szukać miłosierdzia. Pan mówi o potępieniu wiecznym, ale nie po to, żeby nas o tym informować, ale żeby nas ostrzec. Chce, żebyśmy nasze życie traktowali z należytą powagą, żebyśmy miłosierdzia Bożego nie wykorzystywali do bagatelizowania grzechu. Maryjo, Ty byłaś cała obecna w swoim powołaniu, weszłaś w swoje powołanie całą sobą. Wszystko poddałaś Panu, zanurzyłaś się w tym powołaniu, które Ci dał. Pomagaj nam chodzić z różańcem w dłoni, z modlitwą, co będzie nam bramą, drzwiami do spotkania z Panem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami teraz i w godzinę
grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,